Jak myślicie, dlaczego nas tu wezwali?
Kto zgasił światło?
Ja. Jak wiecie, w naszej szkole każdy uczeń dostaje wiele szans, żeby się wykazać. Dlatego was wezwałam. Czasami będziemy sprawdzać, na co was stać. Oto wasze zadanie. Zaprojektujecie strój dla szkolnego zespołu cheerleaderek.
Dziewczyny będą nosić nasze stroje? Bajer!
No tak, cóż, wyznaczyliśmy czwartoklasistów, ale ich projekty wyszły... <laughs> Potrzebujemy czegoś nowego, wiecie, świeżego spojrzenia. Przyszła pora na wow szał.
Próbuję notować, jak się pisze wow szał.
Jesteście najmłodszą grupą, która dostała taką szansę. Nie zmarnujcie jej. Dobrze, jury zostało wybrane spośród cheerleaderek i członków drużyny.
Kim jest ten chłopak w czapce?
Chłopcy później, mamy zadanie.
<laughs> Projekty muszą spełnić zasadę 4S. Sport, styl i symbol szkoły.
Stroje mają być wygodne, więc wykonacie w nich układ taneczny. Zaimponujcie nam.
Jednak cofam. Mamy zadanie, ale i chłopców.
Pokaz zrobimy tutaj, za 48 godzin.
Hej, pytanko, dlaczego oni tak po prostu zniknęli?
Później! Mamy tylko 48 godzin! Nie zdążymy!
Spokojnie. Kiedyś specjalnie robiłam sobie takie wyzwania na czas, jak w tym programie o modzie. Po prostu nie będziemy spać.
<gasps> Poza tym mamy ze sobą dwie specjalistki. Pewnie, że nam się uda.
Oczywiście, że tak. Musimy tylko się podzielić i każda z nas zajmie się tym, co potrafi najlepiej. Ja i Sky zaprojektujemy stroje.
To ja zajmę się symbolami szkoły. Włosy i makijaż to moja działka. Proponuję kucyki i duże kokardki. No co? Zobaczycie.
O! Już mam pomysł na pompony!
A ja i Sunny możemy zająć się okrzykiem, prawda?
Tak! Sunny, Violet, hop, hop, hop. Wymyślimy okrzyk taki, że szok! Au! <laughs> Hashtag boli.
No coś takiego! Mamy aż za dużo ekstra projektów.
Teraz musimy tylko spytać resztę, co o nich sądzą.
Będą oceniać styl i spójność. Bem! Nie ma za co.
Właśnie! Emblematy nie pasują do fryzur, a te są w stylu szyk.
Szyk nie pasuje. Musimy zrobić je na sportowo, wiesz, wesoło, kolorowo.
I radośnie!
Żartujesz.
Chyba mogłyśmy się nie rozdzielać.
Nie! Mają za dużo pomysłów. To cenne. Patrz, załatwię to. No co? Nauczyłam się od taty. Jest ornitologiem. A Maja?
Dzięki. Nie kłóćmy się. Zgadzam się ze Sky. Dobrze, że macie tak dużo pomysłów. To dlatego, że jesteście wyjątkowe i utalentowane. Tak jak wszyscy w Rainbow High, cheerleaderki też! Nie powinny wyglądać tak samo. Niech każda ma swój unikatowy styl!
Zaraz, zaraz. Czyli, że zamiast jednego uniformu dla całego zespołu zrobimy strój dla każdej z osobna?
Cała gama kolorów dla tęczowej drużyny? A! Coś wspaniałego!
Podkręćmy kolorów moc!
Tak jak ćwiczyłyśmy. Poppy zacznie, a my powtarzamy.
No wiem, też lubię tę zieleń.
No dobrze, dziewczęta, czas zacząć pokaz.
Pora, żeby olśniła was nasza nowa sportowa kolekcja. Odnajdź swoją tęczę!
Rainbow High gotowi to hop! Niech tęczy blask da nam moc! Każda z nas siłę ma! Cały skład do końca gra! Talent, werwa, w to mi graj! Wszyscy razem Rainbow High! Do boju!
Tak, też mi się podobał okrzyk.
Oj, niedobrze. Tylko wspaniale, dziewczęta. Złamałyście schemat i zrobiłyście coś wyjątkowego. Udało się.
Gratulacje, świetny projekt. I twoja fryzura też.
Udało się! Niesamowicie.